Nowa technologia jest bardzo interesująca, ale i tak na ogół kupujemy telefony tańsze. Dzisiaj w moje ręce trafił Galaxy A10, który miał być ulubieńcem operatorów. Czy jest to smartfon, który powinniście rozważyć, przedłużając umowę? W dzisiejszym odcinku ma być tanio, ma być solidnie, no i oczywiście ma być Samsung Galaxy A10, którego właśnie testuję. Jak wypadnie to urządzenie w moich testach? Zapraszam Was na odcinek. Dzisiaj wyjątkowo zacznę od pudełka, bo nie lada zaskoczenia są w środku. Oprócz telefonu, instrukcji obsługi, ładowarki i kabla znajdziemy tutaj słuchawki, które nie są oczywiste w tej cenie i przede wszystkim kartę pamięci 32 GB, która nawet we flagowych smartfonach nie znajduje się w zestawie. Zastanawiam się, czy tak bogate pudełka są wszędzie. A10 dostałem ze sklepu Dragonis, także u nich możecie takiego zestawu się spodziewać. Swoją drogą cenę A10 sprawdzicie w opisie. O wykonaniu tego smartfona wiele powiedzieć nie można. Po prostu plastikowa obudowa i szkło na froncie. Możliwe, że jest to szkło Gorilla, ale Samsung tego wprost nie komunikuje. Po testach mogę powiedzieć, że nie ma na ekranie rys, także to dobrze świadczy o powłoce. Samsung przyzwyczaił nas do plastikowej obudowy, nawet w dużo droższych smartfonach. Tutaj jego jakość jest słabsza niż chociażby w A40. Błyszczy się plastik, jest śliski, przetłuszcza się, także szaleństwa nie ma, ale znowu po testach nie widzę żadnych rys. Niechlujnie wykonano za to luki na głośniki, bo pod palcem mocno się haczą. Niestety Samsung przeoszczędził na złączu USB, bo mamy stary typ. Szkoda. Jeszcze większa szkoda, bo zabrakło szybkiego ładowania, co jest w sumie nieodłączne w dzisiejszych smartfonach, nawet w tej cenie, co pokazuje choćby Redmi 7A. Akumulator 3400 mAh to standard, a biorąc pod uwagę, że nie mamy tutaj prądożernych komponentów, to wyniki mogą być ciekawe. W moim przypadku na jednym ładowaniu telefon wytrzymywał około 4,5 godziny pracy na ekranie, co przekłada się na jeden dzień pracy. Dalej pamiętamy, że to smartfon budżetowy, ale konkurencja oferuje już ciut więcej. Podoba mi się za to, że A10 stylistycznie na froncie nie odstaje specjalnie od swoich droższych braci. Mamy łezkę na aparat, jest również podbródek dosyć widoczny, ale wszystko w granicach rozsądku. 6,2 cala przy rozdzielczości HD+, to niestety coś, czego się spodziewałem. Technologia ekranu to jedynie TFT, także nie mamy rozwiniętej wersji tego ekranu w postaci IPS-a, także tutaj mam spore obawy. Pierwsze moje wrażenie po włączeniu tego smartfona było, czemu te kolory są takie blade? Przesiadłem się z Note'a 10, także takie wrażenie jest zrozumiałe. Po każdym kolejnym dniu zdawałem sobie sprawę, że wcale tak źle nie jest. Oczywiście nasycenia w zieleniach, czerwieniach czy żółciach tak po prostu brakuje i nie powiem, żeby A10 miała dobrze odwzorowane kolory. Dodać muszę, że w ustawieniach nie ma możliwości zmiany profilu kolorów. Do tego czujnik światła działa bardzo kapryśnie, więc często podświetlenie wyświetlacza trzeba korygować ręcznie. W kolejnym odcinku również będzie budżetowe urządzenie. Jaki smartfon dokładnie? Zasubskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, to na pewno przekonacie się, o czym mówię.
Za pomocą palca natomiast nie odblokujecie smartfona. Samsung również zrezygnował ze skanera odcisków palców. Szkoda, bo w obliczu średniej jakości rozpoznawania twarzy byłby to element bardzo przydatny. Skoro jesteśmy już przy tym temacie, to zawsze trzeba chwilę poczekać, zanim telefon nas rozpozna. Oczywiście nie można podważać tego, że ta technologia działa, ale zdecydowanie jest dla osób cierpliwych. Co ukrywa się w środku? Ośmiordzeniowy Exynos 7884 o maksymalnym taktowaniu rdzenia 1,6 GHz. Sam procesor nie jest tutaj najsłabszym punktem. Większe ale można mieć do pamięci RAM w postaci 2 GB. To trochę za mało, żeby móc mówić o płynnej, wielozadaniowej pracy. Na plus dedykowany slot na kartę SD, a pamięć wbudowana to 32 GB, także jest w porządku. Przy takich, a nie innych podzespołach ważnym elementem jest optymalizacja Androida, w tym wypadku Androida 9.0. W przypadku tego tematu do A10 można podchodzić dwojako. Z jednej strony kultura pracy jak na budżetowy smartfon nie jest zła, ale w obliczu konkurencji trudno pochwalić to, jak działa A10. Spadek szybkości jest normalny, szczególnie przy przechodzeniu pomiędzy aplikacjami. Czuć, że 2 GB RAMu to zdecydowanie za mało jak na nakładkę Samsunga i kilka otwartych w tle aplikacji. Interfejs systemu jest bardzo znany, fajnie, że jest tryb ciemny, obsługę gestami możemy włączyć z poziomu belki ze skrótami. Jest intuicyjna Samsungowa galeria z koszem na usunięte obrazy, które możemy przez 15 dni odzyskać. Jest również radio, jak i przekierowanie połączeń na sieć Wi-Fi. Komunikacja ze światem nie jest wybitnie szybka, ale mamy za to NFC. Jakość rozmów jest przeciętna, a najsłabszym punktem jest wbudowany głośnik, ale na szczęście nie ten do rozmów, a multimedialny. Wbudowany krzykacz niestety bardzo mocno spłaszcza dźwięk, często też możemy wyczuć taki metaliczny pogłos i daleko mi od zachwytu nad tym komponentem. Mamy jacka 3,5 mm, sam fakt jest ważny do odnotowania. Jeżeli nie jesteście melomanami, to nie zauważycie wielkich różnic, ale ze swojej strony mogę powiedzieć, że przetwornik audio nie popisuje się specjalnie, wyróżnia za to pozytywnie basy. Mamy wsparcie Dolby Atmos. Na placu boju pozostał aparat, mamy tylko jedno oczko 13 megapikseli o jasności 1.9. Z tego tytułu od razu odpada nam tryb bokeh, a aplikacja aparatu jest okrojona do automatu, trybu Pro i panoramy. Mamy HDR w automacie, nie ma już optymalizatora scenerii, który trochę podkręca kolory. Złudny może być przycisk wyglądający jak zoom optyczny. Jest to zoom, ale cyfrowy, który generuje również 13-megapikselowe zdjęcia, czyli dochodzi do klasycznej interpolacji. Jak się domyślacie, jakość fotek zoomowanych jest słaba. Za dnia A10 radzi sobie przyzwoicie, kolory są naturalne, szczegółów przy sanie na zdjęciach nie ma. Mam też wrażenie, że A10 trochę przeostrza fotki. Gdy spada ilość światła, to wyskakują szumy, co jest normalną sprawą, ale niezła jasność aparatu jak na tę półkę cenową powoduje, że zdjęcia jakoś wyglądają. Wideo nagramy Max Full HD bez wsparcia stabilizacji i rezultatem tego jest taki obrazek, jaki właśnie widzicie na swoich ekranach. Selfie pstrykniemy 5-megapikselowym aparatem na froncie. Nie ma on wsparcia dla trybu bokeh, co jest bardzo rozczarowujące. Szczegółowość jest względna, bo jak przybliżycie fotkę, to widać lekkie mydło i ostro po prostu nie jest. Niemniej nie podważam tego, że zdjęcia nadają się na social media.
Moja teraz rola, żeby zaproponować alternatywę. Na Dragonist dorwiecie w fajnej cenie Galaxy A20e, który wydaje się sensowniejszą opcją, chociażby przez obecność szerokiego obiektywu czy 3 GB RAMu. Druga opcja to Motorola G7 Play.
Podsumowując, Samsung Galaxy A10 nie jest urządzeniem, które w jakimkolwiek stopniu porwało mnie i robię tak zwanego karpika, bo jestem w szoku, co ten smartfon potrafi, nic z tych rzeczy. Natomiast mogę powiedzieć, że to jest urządzenie dosyć solidne, ale z wieloma kompromisami, nawet względem konkurencji w podobnej cenie. Czy Galaxy A10 warto kupić? Moim zdaniem jest ok, jeżeli bardzo podoba Wam się ten smartfon i chcecie koniecznie Samsunga w tej cenie. Jednak jeżeli macie ambicje na coś nieco lepszego, to warto rozejrzeć się za czymś innym. To wszystko z mojej strony, cześć i oczywiście widzimy się w kolejnych odcinkach.